Muzyka ucichła gwałtownie w momencie, gdy kobieta skończyła swój śmiech. Więc dekorujesz statki kwiatami? Zapytała mnie, ściskając kieliszek szampana, podczas gdy goście na weselnym przyjęciu mojego kuzyna Jasona odwrócili się, by popatrzeć. Moja ciotka Patricia przywołała szeroki, wymuszony uśmiech. Jason Welles, pan młody, próbował zapaść się jeszcze głębiej w krzesło. Ja pozostałam spokojna, mój wyraz twarzy celowo opanowany. A potem udzieliłam odpowiedzi. Nie, ja nimi dowodzę. Jej śmiech zgasł natychmiast. Robert Davis, ojciec Jesiki, zamarł z widelcem zawieszonym w powietrzu nad talerzem. Spojrzałam mu prosto w zaskoczone oczy i po prostu skinęłam głową. Wiceadmirał Sterling. Absolutna cisza, która nastąpiła potem, nie była dla mnie krępująca. Była dobrze zasłużona. Cała ta sytuacja tak naprawdę nie zaczęła się na przyjęciu weselnym. Zaczęła się 3 tygodnie wcześniej od zupełnie niepotrzebnego telefonu. Z zewnątrz moja rodzina wydawała się całkowicie bez skazy. Identyczne uśmiechy, lśniąca srebro, idealne kartki świąteczne eksponowane jak trofea. W środku jednak cała struktura opierała się wyłącznie na statusie. Ja nigdy nie miałam wygrać tej wewnętrznej rywalizacji. Jason Welles był postrzegany jako rodzinna gwiazda. Każdy drobny awans zawodowy, każde profesjonalne przedstawienie, każde umiarkowanie przyzwoite osiągnięcie, które udało mu się osiągnąć, było celebrowane jak koronacja królewska. Jego matka, moja ciotka, dbała o to, by ta narracja była utrzymywana. Prowadziła rodzinę jak agencję PR. Dla niej liczył się wyłącznie wizerunek. Jeśli chodziło o mnie, utrzymanie wizerunku oznaczało trzymanie gęby na kłódkę. Nauczyłam się tej zasady wiele lat temu. Dwa Bożego Narodzenia przed ślubem Jason rozpakował drogiego Rolexa. Cały pokój westchnął. Uniósł nadgarstek i wszyscy bili mu brawo jak oszalali, jakby dokonał czegoś monumentalnego. Mój własny mały prezent owinięty w błyszczący różowy papier leżał obok jego pudełka. Otworzyłam go i znalazłam prosty kubek do kawy. Biały napis głosił: Girl Boss. Pokój natychmiast wybuchnął śmiechem. To idealnie pasuje do twojej małej biurkowej pracy, ktoś zachichotał. Uśmiechnęłam się blado, podziękowałam i upiłam łyk szampana, który natychmiast stracił bąbelki. Nikt tam nie wiedział, że zaledwie 2 dni wcześniej zakończyłam koordynację ogromnych manewrów grupy uderzeniowej lotniskowców z udziałem 6 odrębnych państw sojuszniczych. Ale taki rodzaj sukcesu nie pasował do roli, którą mi przypisali. Następna kolacja z okazji Święta Dziękczynienia wyglądała dokładnie tak samo. Jason królował, rozprawiając o swoim portfelu inwestycyjnym, podczas gdy jego matka patrzyła na niego z zachwytem. Ja mimochodem wspomniałam, że tworzę nową strategię morską dla całego regionu Indo-Pacyfiku. Moja ciotka po prostu poklepała mnie po ramieniu. To miło, kochanie, powiedziała, jakby chodziło o planowanie wycieczek łodzią. Stół znów wybuchnął śmiechem.
Dziewczyna mojego kuzyna prawie wypluła wino. To była moja stała rola. Cicha krewna, zaledwie tolerowana, ta, która pracuje przy łódkach czy coś. Potrzebowali, żebym była mała, bo bycie małą oznaczało bycie bezpieczną. Mała oznaczała, że nigdy nie za idealnemu wizerunkowi, który tak pieczołowicie zbudowali wokół Jasona. Ale oni nie pojmowali rzeczywistości kryjącej się za tym wypolerowanym obrazem. W moim prawdziwym biurze, otoczona aktywnymi ekranami dowodzenia, strumieniami raportów danych i czekającymi oficerami, nie było śmiechu, tylko cichy, skupiony szacunek. Zarządzałam dobrostanem całych flat i odpowiadałam za tysiące personelu. A jednak, kiedy wracałam do domu, stawałam się Newi Agatą, żartem ukrytym za uprzejmymi uśmiechami. Trzymałam buzię na kłódkę. Przez lata wierzyłam, że milczenie równa się sile. Potem nadszedł termin ślubu i jeden konkretny telefon udowodnił, że moje milczenie przestało być siłą. Stało się po prostu otwartym zaproszeniem. 3 tygodnie przed wydarzeniem mój telefon zawibrował późno w środowy wieczór. Dzwoniła moja ciotka. Jej głos był słodki jak syrop i podszyty głęboką paniką. Agatko, kochanie, muszę porozmawiać o ślubie, zaczęła moja ciotka. Już dokładnie wiedziałam, o co poprosi. Pędziły jej słowa, potykała się o własną pilność. Wiesz, jak absolutnie kluczowe jest to wydarzenie dla Jasona. Będzie tam Robert Davis, tata Jesiki. Bardzo wpływowy dyrektor w branży obronnej. To ogromna zawodowa szansa dla kariery Jasona. Potem przyszło właściwe żądanie. Naprawdę bardzo liczyłam, że nie założysz swojego munduru wojskowego. Jest taki onieśmielający. Może coś większego, cywilne ubrania. I proszę, może nie wspominaj o swojej prawdziwej pracy. Po prostu powiedz, że pracujesz w logistyce rządowej. Nie chcemy, żeby atmosfera była przytłaczająca. Patrzyłam w ścianę, telefon robił się gorący w mojej dłoni. Służąca wiceadmirał była proszona o zbagatelizowanie swojego stopnia, o dosłowne ukrycie swojej służby tylko po to, żeby jej kuzyn mógł zaimponować kontrahentowi obronnemu. Nie miała pojęcia, jak ogromne było to żądanie. Nie prosili mnie tylko o milczenie. Prosili, żebym aktywnie skłamała. Oczywiście odpowiedziałam spokojnie. Nie chciałabym robić żadnych problemów. Po odłożeniu słuchawki przez długą chwilę się nie ruszałam. Słuchałam cichego szumu w tle bazy morskiej za oknem, odtwarzając w głowie słowa ciotki. Potem mój prywatny telefon znów zawibrował. Wiadomość od Jasona. Hej, Agata. Mama z tobą rozmawiała, prawda? Proszę, nie rób dziwnych rzeczy. Tata, że to wielka sprawa.
Przeczytałam wiadomość dwa razy. Ojciec Jesiki był kontrahentem obronnym. Ja byłam klientem, który podpisywał oceny wyników jego firmy. Ten poziom ironii mógłby być zabawny, gdyby nie był tak głęboko obraźliwy. Odłożyłam telefon ekranem do dołu i otworzyłam zabezpieczony tablet. Spojrzałam na tajny dokument briefingowy czekający na mój cyfrowy podpis. Tysiące przesunięć personelu, miliony w aktywach rządowych, a moja cała rodzina nadal szczerze wierzyła, że organizuje aranżację stołów na statkach. Tamtej nocy coś we mnie całkowicie się zmieniło. Frustracja nie była już płomienna. Była teraz zimna, skoncentrowana i chirurgiczna. Przez lata próbowałam funkcjonować w dwóch oddzielnych sferach. Zawodowej, gdzie nosiłam medale, i rodzinnej, gdzie byłam zredukowana do Newi Agaty. Tym razem nie tylko mnie lekceważyli. Domagali się, żebym naruszyła krytyczną zawodową granicę, której nawet nie zdawali sobie sprawy, że istnieje. Więc podjęłam decyzję. Jeśli jedyne rzeczy, które szanowali, to te, które mogli fizycznie zobaczyć o pieniądze, wysokie tytuły i wpływowe kontakty, to byłam gotowa pokazać im dokładnie, jak wygląda prawdziwa władza. Ich idealny ślub miał stać się idealną sceną. Przyjechałam na bazę długo przed wschodem słońca następnego ranka. Korytarze były ciche, cisza, która zawsze wibruje inherentnym celem. Nalałam czarnej kawy do stalowego kubka i uzyskałam dostęp do zabezpieczonej bazy danych Trident Logistics. Nazwa natychmiast rozbłysła na ekranie. Przejrzałam aktywne kontrakty, budżety, metryki wydajności i oczekujące przeglądy. Tam był Operation Sea Eagle, ogromna wieloletnia umowa logistyczna, która obecnie czekała na moją ostateczną ocenę. Oparłam się, wpatrując się w niebieski blask tajnych danych. Moja ciotka chciała, żebym skłamała dla kontrahenta, którego firma bezpośrednio raportowała do mojego biura dowodzenia. Przekroczyli linię. Wpadli na terytorium federalne, nie zdając sobie sprawy ze swojego błędu. Nacisnęłam przycisk interkomu. Jenkins. W ciągu kilku sekund do środka wszedł komandor podporucznik Michael Jenkins, wyglądając nieskazitelnie i czujnie. Admirał zasalutował. Będę uczestniczyć w prywatnym cywilnym wydarzeniu w ten nadchodzący weekend, stwierdziłam, nie odrywając wzroku od ekranu. Pan Davis z Trident Logistics będzie obecny. Chcę kompletnego, dokładnego briefingu na temat Operation Sea Eagle. Wszystkie ostatnie płatności, dostawy, audyty, każdy pojedynczy szczegół. Tak jest, Ma'am odpowiedział, po czym na chwilę się zawahał, ostrożnie odczytując ton mojego głosu. Pełny mundur, rozkazałam. Spojrzałam w górę i spotkałam jego wzrok. Nie ja. Jeszcze nie. Ja będę w cywilnym ubraniu, obowiązek reprezentacyjny. Ale ty, Jenkins, pełny mundur galowy. Przynieś niezbędne akta.
Jenkins pozwolił sobie na lekki, rozumiejący uśmiech. Zrozumiałem. Po jego wyjściu zamknęłam teczkę i podeszłam do okna. Na zewnątrz świt rozlewał się nad Naval Station Norfolk. Rzędy ogromnych lotniskowców lśniły pod cienką warstwą mgły. Były gigantycznymi sylwetkami, które odpowiadały wyłącznie na moje dowództwo. Uważają, że pracuję przy małych łódkach, mruknęłam do siebie. Może pora, żeby dowiedzieli się dokładnie, ile ich jest. Późnym wieczorem ciotka znów napisała, brzmiąc z ulgą i wylewnie. Tak dumna, że jesteś współpracująca, kochanie. Jason naprawdę to doceni. Napisałam jedno słowo. Potwierdzam. Potem odłożyłam telefon, spakowałam prostą granatową sukienkę i dodałam jeden kluczowy przedmiot do torby podróżnej, cienkie skórzane portfolio z wytłoczonym oficjalnym logo marynarki wojennej. W przeddzień ślubu spałam bardzo mało. Nie dlatego, że byłam zdenerwowana, tylko dlatego, że czułam się absolutnie skupiona. Przez wiele lat cicho akceptowałam ich ignorancję, ich cięte żarty, ich nadmiernie zadowolone uśmiechy i ich uporczywe żądanie, żebym się zmniejszyła, tylko po to, żeby oni mogli czuć się ważniejsi. W wojsku jednak uczą rodzaju milczenia, które nie jest poddaniem się. To jest kalkulowana strategia. Do rana mój plan działania był idealnie jasny. Kazali mi nie zakładać munduru. Dobrze. Ich poczucie komfortu miało stać się moim kamuflażem. W moim zawodowym świecie pozorne podporządkowanie często równa się zastawianiu pułapki. Sala balowa mieniła się złotymi dekoracjami i tego rodzaju wymuszoną wesołością, którą może kupić tylko ekstremalne bogactwo. Kelnerzy poruszali się bezszelestnie między stołami. Kwartet smyczkowy grał utwór elegancki, ale natychmiast zapomniany. Stałam dyskretnie przy krawędzi dużej sali, obserwując ludzi, którzy wierzyli, że cały ten wieczór kręci się wokół nich. Pierwsza zauważyła mnie ciotka. Jej wyraz twarzy natychmiast złagodniał z głęboką ulgą, gdy zobaczyła, że nie mam na sobie żadnego wojskowego sprzętu. Wyglądasz absolutnie uroczo, kochanie, szepnęła, ściskając moje ramię, jakby w końcu opanowałam podstawowe posłuszeństwo. Tak bardzo stosownie. Uśmiechnęłam się uprzejmie. Oczywiście, ciociu Patricio. Jason już przewodniczył przy głównym stole, błyskając swoim wyuczonym idealnym uśmiechem i śmiejąc się o wiele za głośno. Jessica, panna młoda, siedziała obok niego, lśniąca w cekinach, z kieliszkiem szampana służącym jako rekwizyt demonstrujący jej wyższość. Jej ojciec, Robert Davis, siedział dokładnie naprzeciwko nich. Jego zrelaksowana postawa zdradzała pewność człowieka przyzwyczajonego do bycia uważanym za najpotężniejszą osobę na sali. Nikt jeszcze nie zauważył Jenkinsa. Stał z tyłu, całkowicie milczący w nieskazitelnym pełnym mundurze galowym, trzymając zamkniętą skórzaną teczkę. Nie odzywał się ani nie ruszał.
Czekał specjalnie na mój sygnał. Zaczęła się kolacja, potem obowiązkowe przemówienia. Sala była głośna od picia wina i tego rodzaju wzajemnego samozachwytu, który moja rodzina opanowała do perfekcji. Gdy zespół znów zaczął grać, Jessica odwróciła się w moją stronę, jej głos przesadnie słodki i ostry. Więc, Agatko, powiedziała, wirując drinkiem. Jason wspominał, że zajmujesz się projektowaniem marynistycznym. To musi wymagać takiej kreatywności. Ciotka rzuciła mi szybkie ostrzegawcze spojrzenie, które bez słów błagało, żebym się zachowywała. Jessica przechyliła głowę, udając całkowitą niewinność. Więc co dokładnie robisz? Dekoracje kwatowe dla dużych statków. Śmiech wybuchł natychmiast przy stole. Jason patrzył prosto w dół. Uśmiech ciotki stał się napięty i ciasny. Wszystkie oczy spoczęły na mnie, czekając na puentę, spodziewając się, że zbywam to śmiechem, antycypując satysfakcjonujący moment upokorzenia. Nie zareagowałam. Powoli uniosłam jedną brew. Mój głos był wyważony, cichy i całkowicie świadomy. Nie, stwierdziłam wyraźnie. Ja nimi dowodzę. Śmiech zgasł natychmiast po uderzeniu. Jessica wyglądając na całkowicie zdezorientowaną. Widelczyk jej ojca zamarł w powietrzu, srebrne narzędzie lekko drżało nad porcelanowym talerzem. Odwrócił głowę prosto w moją stronę, jego głos teraz ostrożny i bardzo cichy. Dowodzisz, czyli? Spojrzałam mu w oczy i po prostu skinęłam raz głową. Wiceadmirał Sterling. Słowa zabrzmiały jak kontrolowany wybuch wśród resztek hałasu. Otoczeniowa muzyka zdawała się fizycznie się załamać. Pozostałe dźwięki to brzęk widelców i szuranie krzeseł. Pan Davis zamarł całkowicie, jego twarz natychmiast odpłynęła z krwi. Zaczął wstawać, prawie instynktownie, przyjmując postawę szacunku, tak jak robią to mężczyźni, gdy nagle przypomną sobie ścisłą rangę wojskową. Admirał Sterling wyjąkał. Nie, nie rozpoznałem pani. Nie ma potrzeby, powiedziałam równo. Technicznie byłam incognito. Moja rodzina woli to w ten sposób. Twarz ciotki była biała jak kreda. Jason szepnął. Agata, co ty, do cholery, robisz? Spojrzałam prosto na niego. Coś, co powinieneś był zrobić lata temu. Jason, mówić prostą prawdę. I wtedy, dokładnie w odpowiednim momencie, Jenkins wystąpił naprzód. Jego oślepiająco biały mundur odbijał światło żyrandola, gdy szedł przez salę. Tłum rozstąpił się natychmiast i bezszelestnie, przyciągnięty niepodważalną cichą władzą jego kroku. Zatrzymał się dokładnie za moim krzesłem, oddał ostry salut i oznajmił wyraźnie. Admirał, przepraszam za przerwanie. Ma pani zabezpieczone żądanie komunikacji z biura sekretarza w sprawie Operation Sea Eagle. Mam również wstępny pakiet oceny wydajności, który pani specjalnie zażądała.
Każda głowa na sali odwróciła się w naszą stronę. Nazwa projektu Operation Sea Eagle uderzyła pana Daviesa jak fizyczny cios w klatkę piersiową. Teraz wstał całkowicie, sztywny, widoczny pot tworzył się na kołnierzyku koszuli. Jessica nerwowo szepnęła. Tato. Jenkins całkowicie ją zignorował. Jego skupienie pozostało profesjonalne i precyzyjne na mnie. Wzięłam celowo powolny łyk wody, potem ostrożnie odstawiłam kieliszek. Panie Davis, powiedziałam, czy mógłby się pan łaskawie usiąść? Zawahał się tylko sekundę, potem natychmiast posłuchał. Wokół naszego stołu goście weselni zaczęli wymieniać bardzo nerwowe spojrzenia. Moja ciotka próbowała wymusić uspokajający uśmiech, ale jej usta z szminką drżały. Otworzyłam oficjalną teczkę. Jenkins podał mi świeże arkusze danych, notatki z audytów i cyfry finansowe. Mówiłam cicho, ale z absolutną ostatecznością. Moje biuro obecnie ma poważne obawy co do ostatnich metryk wydajności pana firmy. Zauważamy opóźnienia w płatnościach, dostawach i kilka problemów z zgodnością. Obecny trend wydajności jest wysoce niepokojący. Pan Davis przełknął ślinę z trudem. My możemy to wszystko naprawić, admirał. Obiecuję pani, nasz zespół już pracuje nad każdym pojedynczym punktem. Jestem pewna, że tak, odparłam. Jednak marynarka wojenna polega na weryfikowalnej niezawodności, nie tylko na uroku. Jessica siedziała całkowicie zamarła, jej wcześniejszy arogancki uśmieszek zniknął bez śladu. Twarz Jasona była zupełnie biała. Moja ciotka ściskała serwetkę, jakby to była jedyna rzecz, która utrzymywała ją na powierzchni. Jenkins pozostał stojący dokładnie za mną, całkowicie nieodgadniony, w postawie spocznij. Admirał, wyjąkał pan Davis, jego głos napięty. Nie miałem pojęcia, że będzie pani osobiście przeglądać ten projekt. Nie miał pan, odpowiedziałam po prostu, aż do tej dokładnej chwili. Ogromne napięcie rozlało się po stole jak ładunek statyczny elektryczności. Każdy gość, każdy dyrektor firmy, każdy daleki krewny, który kiedykolwiek lekceważył mnie mimochodem, został teraz zmuszony do zobaczenia jednej nieuniknionej prawdy. Kobieta, którą otwarcie wyśmiewali, była tą, która dowodziła systemami mogącymi kontrolować ich życie zawodowe. Pochyliłam się lekko. Będziemy w kontakcie po zakończeniu tego przeglądu. Oczekuję od tego momentu pełnej przejrzystości. Jasne raporty, dokładne faktury. Czy to zrozumiałe? Tak, admirał odpowiedział szybko. Całkowicie. Uśmiechnęłam się blado. Dobrze. A teraz proszę cieszyć się resztą przyjęcia. Zamknęłam teczkę z trzaskiem i oddałam ją Jenkinsowi. Możesz zbrefować sekretarza po naszym powrocie.
Tak jest, ma'am. Gdy Jenkins odwrócił się, by odejść, cały stół pozostał absolutnie zamarły. Jedynym słyszalnym dźwiękiem był cichy szum klimatyzacji i kwartet smyczkowy desperacko próbujący wznowić muzykę. Wstałam. Przepraszam, powiedziałam cicho. Obowiązek wzywa. Z tym odeszłam, omijając stół, który mnie wyśmiewał, mijając członków rodziny, którzy domagali się, żebym stała się mniejsza, mijając ludzi, którzy wreszcie zobaczyli mnie taką, jaka naprawdę jestem. Gdy przechodziłam przez rozległą salę balową, zatrzymałam się i raz spojrzałam za siebie. Twarz mojej ciotki była bezwładna z szoku. Jason miał głowę opuszczoną w dłoniach. Oczy Jesiki były wpatrzone w jej nietknięty kieliszek. Pan Davis szybko i cicho rozmawiał z jednym ze swoich podwładnych, blady i obficie się pocąc. Pogardliwy śmiech, który kiedyś dominował w sali, zniknął, zastąpiony ciężkim, milczącym ciężarem uświadomienia sobie. Chcieli, żebym była całkowicie niewidoczna. Tamtej nocy stałam się niemożliwa do zapomnienia. Minął rok. Niebo nad Naval Station Norfolk w Virginii prażyło się w późnoletnim upale. Szeregi marynarzy stały sztywno w szyku, ich nieskazitelne białe mundury łapały słońce. Stałam na podium dowodzenia w pełnym mundurze galowym, złote sznury lśniły na rękawie. Wiceadmirał Agata Sterling, głos spikera odbił się echem po placu apelowym. Przejmuje dowództwo. Brawa, które nastąpiły, nie były uprzejmym społecznym klaskaniem. Były twardo zdobytym szacunkiem. Spojrzałam na morze twarzy, a mężczyzn i kobiet, którzy naprawdę rozumieli konsekwencje, szacunek i obowiązek. Żaden z nich nie był ze mną spokrewniony krwią, ale byli moją prawdziwą rodziną pod każdym istotnym względem. Po zakończeniu oficjalnej ceremonii podszedł do mnie mój nowy adiutant, trzymając cienką kopertę. To przyszło drogą dyplomatyczną. Nieoficjalne, ma'am. Natychmiast rozpoznałam logo Trident Logistics. W środku znajdował się oficjalny list biznesowy, formalny i profesjonalny, wyrażający wdzięczność i informujący, że Operation Sea Eagle teraz znacznie przekroczył wszystkie poprzednie standardy wydajności pod nowym bezpośrednim nadzorem. Pod raportem znajdowała się mniejsza odręczna notatka. Jessica nie jest już z Jasonem. Obecnie odbywa staż w organizacji non-profit. Uczy się bardzo dużo. Pozwoliłam sobie na lekki, subtelny uśmiech. Chyba wszyscy czegoś się tamtego roku nauczyliśmy. Tego wieczoru siedziałam w swoim dużym biurze, patrząc na port. Obserwowałam, jak lotniskowce suną po ciemnej wodzie powoli i całkowicie z rozmysłem. Mój telefon zawibrował. Na ekranie pojawiło się imię Jasona. Mama mówi, w końcu to zrozumieliśmy. Jesteśmy z ciebie dumni. Kropka.
Patrzyłam na wiadomość przez dłuższą chwilę, zanim wybrałam opcję archiwizacji. Miękki blask ekranu zgasł w cichym, potężnym szumie pokoju. Odwróciłam się z powrotem do okna. Ogromne okręty płynęły jak stałe konstelacje po morzu. Kiedyś nazywali mnie Newi Agatą. Teraz wiedzieli lepiej. Port lśnił w gasnącym świetle dnia. Woda była spokojna, nienaruszona, dokładnie taka jak ja. Patrzyłam, jak statki suną ku horyzontowi, ich ruchy zdyscyplinowane, stabilne i pewne. Przez lata proszono mnie, żebym fizycznie się zmniejszyła, przyćmiła własny blask, żeby inni mogli wydawać się jaśniejsi. Ale prawdziwa władza nie znika po prostu, gdy ktoś decyduje się ją ignorować. Czeka cierpliwie. Nie jestem już cichą krewną z hobby łódek. Jestem wiceadmirał Sterling i nigdy więcej nie będę przepraszać za zajmowanie przestrzeni, na którą zasługuję. Jeśli kiedykolwiek ktoś ci powiedział, żebyś się zmniejszyła, tylko po to, by się dopasować, nie rób tego. Podziel się swoją historią poniżej. W tej społeczności salutujemy Twojemu stopniowi.